Szef Trybunału Konstytucyjnego jest jak policjant, który ma pilnować, ażeby władza działała w sposób właściwy. Jeżeli teraz ten policjant z głó- potencjalnym głównym oskarżonym spotyka się prywatnie i z nim rozmawia, jednocześnie mogąc przecież tam dyskutować, bo kto może to sprawdzić, kwestie związane z, z tym, o czym Trybunał rozstrzyga, to to jest po prostu nie do wyobrażenia w żadnym normalnym państwie. Trybunał Konstytucyjny stał się zbrojnym ramieniem władzy politycznej.
Rzeczpospolita Polska nie może funkcjonować jako państwo suwerenne.
Wyrok w sprawie wyższości prawa krajowego nad unijnym zapadł w październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. W kolejnych miesiącach minister sprawiedliwości wnioskował do polskiego Trybunału, aby uznał, że unijny Trybunał Sprawiedliwości nie ma prawa nakładać na Polskę kar w sprawie kopalni Turów i Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego.
Poddamy to rozwiązanie kontroli.
Zapytał także Trybunał Konstytucyjny o unijny mechanizm pieniądze za praworządność.
Nie mam najmniejszych wątpliwości, że jest to rozwiązanie w sposób jaskrawo sprzeczne z polską konstytucją.
Każdy wniosek, który wpływa do Trybunału Konstytucyjnego, jest przez Trybunał rozpoznawany. On jest w tej chwili w fazie tej wstępnej, do, niedawno ten, ten wniosek wpłynął i również on będzie rozpoznany, jak wiele innych spa, spraw, między innymi skarg konstytucyjnych.
Trybunał sprawą się zajął i orzekł w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku po myśli ówczesnej władzy. Orzekł też tak w sprawie wniosku ministra sprawiedliwości w sprawie Europejskiej Konwencji Praw Człowieka, a wnioskiem pierwszej prezes Sądu Najwyższego w sprawie dostępu do informacji publicznej
Mamy do czynienia z sytuacją wycinania czy obcinania prawa dostępu do informacji publicznej.
od ponad dwóch lat się nie zajął. Dwie ostatnie sprawy łączy jedno. Orzeczenie Trybunału po myśli wnioskodawców to więcej swobody dla władzy i mniej praw dla obywateli. A to inne ważne dla władzy sprawy, w których Trybunał już orzekał po myśli rządzących. To sprawa Rzecznika Praw Obywatelskich czy wyrok w sprawie aborcji. To konflikt o wybór sędziów do Krajowej Rady Sądownictwa. To kontrowersyjna ustawa o I P N-ie, a także głośna sprawa drukarza z Łodzi. To długo oczekiwany wyrok w sprawie tak zwanej ustawy dezubekizacyjnej. Czy to nie jest tak, że Trybunał stał się politycznym narzędziem w rękach Zjednoczonej Prawicy?
Znaczy zawsze tak się mówi, panie redaktorze, że jeżeli ktoś odsyła sprawę do Trybunału, czy się wniosek składa, czy jest badanie w czasie procesu legislacyjnego przez Trybunał Konstytucyjny, to zawsze oponenci mówią, że Trybunał to jest narzędzie polityczne.
Mówił w czarno na białym polityk rządzącej przez osiem lat koalicji i minister w rządzie Mateusza Morawieckiego Michał Wójcik.
Mówił o instytucji, w której wszyscy są sędziami z rekomendacji Prawa i Sprawiedliwości, w tym dwójka byłych czołowych polityków tej partii, którzy tak mówili o Trybunale, gdy jego prezesem był Andrzej Rzepliński.
Trybunał działa tutaj jako partia polityczna. To nie jest rozprawa, tylko jest to spotkanie.
Trybunał uwikłał się w politykę.
Nie tylko oni zarzucali tej instytucji upolitycznienie.
To jest w tej chwili no, prywatna e, działalność, ja wiem, e, organizacji pozarządowej czy think tanku.
Sędziowie Trybunału są wolnymi ludźmi, mogą się spotykać kiedy chcą, mogą sobie zamówić espresso i ciasteczka i, i, i się spotkać.
Trybunał dzisiaj jest organem politycznym, którego funkcja konstytucyjna jest nieokreślona.
Dlaczego ten Trybunał stał się teraz tak ważny dla, dla polityków?
On nie stał się ważniejszy czy mniej ważny. Trybunał jest zupełnie niezależny, panie redaktorze. Zawsze można mieć pytania do tego, dlaczego kierowane są wnioski do Trybunału Konstytucyjnego, kto zasiada w Trybunale Konstytucyjnym. Więc Trybunał, jeżeli podejmuje jakieś rozstrzygnięcie, to zawsze jest jakaś grupa oponentów. No to jest tak jak w sądzie, ktoś wygrywa, ktoś przegrywa.
To pokazuje instrumentalne podejście do instytucji. Kiedy Trybunał był niezależny i przestrzegał yy, konstytucji i przeszkadzał w niecnych planach yy, władzy politycznej, no to był zły. Teraz, kiedy jest całkowicie przejęty i pomaga, jest dobry.